Is enough enough? Is enough enough? Is enough enough? I got a new life, you would hardly recognize me. I'm so glad. How can a person like me care for you? Why do I bother when you're not the one for me? Ooh. Is enough enough? I saw the sign, and it opened up my eyes. I saw the sign. Life is demanding without understanding. I saw the sign, and it opened up my eyes. I saw the sign. No one's gonna drag you up to get into the light where you belong. Under the pale moon, for so many years I wondered who you are. How could a person like you bring me joy? Under the pale moon, where I see a lot of stars. Ooh, it's enough, enough. I saw the sign, and it opened up my eyes. I saw the sign. Life is demanding without understanding. I saw the sign, and it opened up my eyes. I saw the sign. No one's gonna drag you up to get into the light where you belong. Oh, oh, oh. And it opened up my eyes, I saw the sign. Oh, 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 oh. Is enough enough? I saw the sign, and it opened up my eyes, I saw the sign. Life is demanding without understanding. I saw the sign, and it opened up my eyes, I saw the sign. No one's gonna drag you up to get into the light where you belong. Is enough enough? I saw the sign, and it opened up my eyes, I saw the sign. Life is demanding without understanding. I saw the sign, and it opened up my eyes, I saw the sign.
No one's gonna drag you up to get into the light where you belong. I saw the sign, and it opened up my mind. I am happy now living without you. I left you, oh, oh, oh. I saw the sign, and it opened up my eyes. I saw the sign. No one's gonna drag you up to get into the light where you belong. I saw the sign, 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 I saw the sign. And it opened up my eyes. I saw the sign. Is enough enough? Is enough enough?
Cześć, witajcie kolejnego dnia. My z Marcinem zmierzamy na drugą działkę.
Cześć.
Kończymy porządkować skrzynię. Będziemy rżnąć deski.
No.
Marcin, może ty coś od siebie coś? <laughs> Nie, od siebie nic.
Nie, ja to... Powiem ci, że tak jak się tak, ja to nie wiem, tak ty to masz takie jakieś gadane, że...
Nie mam, właśnie nie mam.
Ale nie, no to bo tak...
Miejscami podobno wystąpiły spore przymrozki. Nawet słyszałem, że minus pięć było. U nas na razie zero jeden na plusie. Nie Marcin, nie było chyba nic więcej.
Nie, nie.
Wysiadamy, no jednak przy gruncie coś było, bo jest siwiutko. Na drzewkach rosa. Popadało troszeczkę, płatki już przyciemniały. Nie, nie widać. Mamy zwójkę.
Truskaweczki ładnie kwitną. Tutaj na dziko. Popadało troszkę, trawa rośnie. Idared jeszcze, jeszcze kwitnie. Pod drzewami czyściutko. Powiem wam prawdę, przejechane dwa razy pod koronówką i gdzie niegdzie był chwaścik. Z Marcinem przelecieliśmy motyczką i super. I super, czyściutko. Trawka będzie do koszenia. Może na niedzielę, może po niedzieli. Tak robimy w trzech, czteroletnich drzewkach. Ktoś powiedział, że trawka jak na Narodowym. Muszę jechać sprawdzić, jaka jest na Narodowym. Dzisiaj kontynuujemy porządki. Marcin rozbija drzwi stare na opał. Nie przydadzą się do niczego. Cyrkulatka wyciągnięta. Tutaj jeszcze palety się przejrzy. Ale chyba też na opał jakąś deskę może odzyskamy. I działamy.
Odpowiadam na jedno z wielu pytań odnośnie soków. Dużo pytań zadajecie. Soki na razie są dostępne tylko na gospodarstwie, ale już niedługo się to zmieni. Będą ogólnie dostępne na terenie całego kraju. Także jeśli ktoś ma ochotę, po soki zapraszam na gospodarstwo. Dzięki za oglądanie, za subskrypcję. Pozdrawiam wszystkich. Do następnego odcinka.